Nawet najlepsze badania naukowe, najbardziej przełomowe, są niestety niewiele warte, jeżeli zginą gdzieś w zaciszu laboratoriów i nie trafią do innych naukowców. Z tego też powodu naukowcy piszą artykuły albo raporty naukowe, których zadaniem jest przedstawienie najważniejszych rezultatów prowadzonych badań. Jednym z warunków startu w konkursie prac młodych naukowców Unii Europejskiej jest również napisanie takiej pracy naukowej i dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać, jak taką pracę napisać. Zacznijmy od dwóch bardzo ogólnych uwag. Pierwsza z nich brzmi: zacznij pisać odpowiednio wcześnie. Ja wiem, że to brzmi jak banał i że bardzo często słyszysz taką uwagę w szkole. Zacznij wcześniej robić zadania na olimpiadę, albo zacznij wcześniej przygotowywać się do egzaminu, albo nie rób pracy domowej na ostatnią chwilę. I ja wiem, że taka uwaga brzmi bardzo pospolicie, ale akurat w przypadku pracy naukowej jest ona bardzo ważna, bo nie da się pracy naukowej napisać w jeden wieczór albo w jeden dzień. Zazwyczaj wymaga ona bardzo wielu przygotowań, na przykład zrobienia odpowiednich wykresów, rysunków, zebrania materiałów i naprawdę warto się za to wziąć o wiele, wiele wcześniej niż dzień przed upływającym terminem na konkurs. Przede wszystkim podczas prowadzenia badań analizuj swoje dane na bieżąco. Rób rysunki już na etapie pomiarów. Jeżeli gdzieś w internecie napotkasz przypadkowo jakiś ciekawy artykuł albo spotkasz się w bibliotece z jakąś ciekawą książką, zrób notatki, one przydadzą Ci się przy pisaniu pracy naukowej. I być może okaże się, że gdy potem siądziesz przy komputerze i zaczniesz pisać swoją pracę, okaże się, że te materiały trzeba tylko uporządkować, odpowiednio przeselekcjonować, ewentualnie dopisać jakieś krótkie fragmenty i praca będzie gotowa. I rzeczywiście pracę naukową pisze się przez wiele dni, przez wiele tygodni i takie prace naukowe pisane w ten sposób mają zazwyczaj największą wartość. Druga uwaga charakteru bardzo ogólnego jest taka, żebyś pisał, żebyś pisała tą pracę samodzielnie. Nie warto przepisywać książek, nie warto przepisywać artykułów naukowych, nie warto kopiować tego, co inni już napisali. To, co jest najważniejsze, to twoje własne przemyślenia i twoje własne rezultaty.
Oczywiście może się zdarzyć, że gdzieś napotkasz na jakiś ciekawy fragment w książce czy w artykule, który idealnie odpowiada temu, czym się zajmujesz i chciałbyś go zacytować. Wtedy w porządku, można posłużyć się cytatem, ale najważniejsze jest wtedy to, żeby na końcu takiego cytatu dać odnośnik literaturowy, czyli dokładną informację, skąd taki cytat został wzięty, z jakiej książki albo z jakiej strony internetowej. Nie warto przywłaszczać sobie autorstwa cudzych tekstów. To jest bardzo nieładne, to łatwo obecnie wykryć, więc nie róbmy tego. Opisz swoje badania swoimi własnymi słowami. Po tych dwóch bardzo ogólnych uwagach warto zająć się strukturą pracy, czyli tym, jak ułożyć informacje w tekście. Taka praca składająca się z kilku, kilkunastu stron powinna być podzielona na części albo na rozdziały. To, jak dokładnie te rozdziały będą wyglądać, zależy od charakteru pracy, no bo trochę inaczej będą wyglądać w przypadku pracy teoretycznej, inaczej w przypadku pracy doświadczalnej. To też zależy od dziedziny, bo zapewne troszeczkę inaczej do sprawy podejdą matematycy, a trochę inaczej zrobią to biolodzy, ale jest taki ogólny kanon podziału czy strukturyzacji prac naukowych, którego warto się trzymać. W tym kanonie praca naukowa powinna zaczynać się od wstępu albo od krótkiego wprowadzenia. W tym wstępie warto napisać, co jest tematem pracy, dlaczego ten temat podjęliśmy, jakie hipotezy badawcze postawiliśmy, na jakie pytania staraliśmy się szukać odpowiedzi. To też jest dobre miejsce, żeby napisać trochę o motywacji naszych badań, czyli dlaczego akurat zajęliśmy się tym tematem, co jest w nim dla nas takiego ciekawego. Taki wstęp jest zazwyczaj bardzo krótki, dwa akapity, pół strony w zupełności wystarczą, natomiast powinien w zwięzły sposób opisywać, co jest dokładnie tematem pracy i wprowadzać do tego tematu. Następna część pracy powinna wprowadzać czytelnika głębiej w temat. To jest dobre miejsce, żeby zrobić przegląd wiedzy znanej z literatury, z książek, z czasopism, napisać, co już jest wiadomo, jaki jest stan wiedzy i co ty do tej wiedzy nowego dodajesz. To jest miejsce, gdzie najczęściej cytuje się innych naukowców, gdzie opisuje się pokrótce, co inni przed tobą w danej tematyce odkryli albo znaleźli. To też jest dobre miejsce, żeby wprowadzić potrzebny aparat pojęciowy lub matematyczny, z którego będziesz korzystać w następnych częściach pracy. To też jest dobre miejsce, żeby zarysować trochę szerszy kontekst swoich badań.
Na przykład, jeżeli jesteś biologiem i badasz populację wilka w województwie podkarpackim, dobrze jest w tym miejscu napisać co nieco o populacji wilka w Polsce albo w Europie Środkowej, tak żeby czytelnik znał lepiej kontekst Twoich badań i znał miejsce, w którym postanowiłeś, postanowiłaś coś nowego znaleźć. I tutaj dopiero po tych wprowadzających częściach zaczyna się część pracy, w której opisane są Twoje badania. Dobrze jest taki opis zacząć od metod, które się stosowało. Dobrze jest na początku napisać, jak te badania się prowadziło, jaki był plan badań, z jakich urządzeń się korzystało, jakie odczynniki się wykorzystywało, dokładnie opisać teren na przykład, w którym się prowadziło te badania, jeżeli były to badania terenowe. To jest miejsce, w którym powinno znaleźć się dosyć sporo szczegółów, które pozwalają takie badania powtórzyć. Jest to bardzo istotna część pracy naukowej, która pozwala innym naukowcom sprawdzić, czy te wyniki, które ty uzyskałeś, ty uzyskałaś, można odtworzyć. Jeżeli były to badania teoretyczne albo symulacyjne, dobrze jest w tym miejscu opisać software, oprogramowanie, z którego się korzystało, jego parametry oraz to, w jaki sposób były z niego uzyskiwane wyniki. Więc to jest zazwyczaj takie miejsce, które może mieć objętość około jednej strony, gdzie opisujemy jeszcze nie to, co uzyskaliśmy z pomiarów, z badań, ale to, jak te badania były wykonywane. I tutaj dopiero dochodzimy do najważniejszej i najbardziej obszernej części pracy naukowej, czyli do opisu rezultatów badań i do dyskusji tych rezultatów. Ta część zazwyczaj zajmuje kilka, nawet kilkanaście stron i znajdują się w niej rysunki, tabele, zdjęcia, wykresy, wzory, które przedstawiają esencję tego, co udało Ci się uzyskać w swoich badaniach. Tutaj również powinna nastąpić dyskusja tych rezultatów, czyli nie tylko przedstawiamy suche liczby i wyniki, ale również próbujemy zastanowić się, dlaczego akurat uzyskaliśmy takie, a nie inne rezultaty, co z nich wynika, jakie wnioski się z nich wyłaniają. Tutaj też jest dobre miejsce, żeby krytycznie podejść do tego, co udało nam się zrobić, żeby troszeczkę z perspektywy czasu spojrzeć na nasze badania i określić, co uznajemy za najważniejszy rezultat, co nam się nie udało, co wymaga powtórzenia jeszcze w przyszłości. Nie bójmy się takiej krytycznej analizy, ona jest bardzo cenna.
Tę część pracy warto napisać na początku. Naprawdę, nie warto zaczynać od wstępu, nie warto zaczynać od początku, warto zacząć od opisu rezultatów, od dyskusji tych rezultatów. I dopiero gdy ta część będzie mniej lub bardziej skończona, będzie można przejść do wprowadzenia czytelnika w temat albo do napisania wstępu. Naprawdę, zacznijcie pisać pracę od środka, czyli od tego, co uzyskaliście i od dyskusji tego, co Wam wyszło w badaniach. I w tym miejscu dochodzimy do zakończenia pracy naukowej, na którym to końcu powinno znaleźć się krótkie podsumowanie. W tym podsumowaniu powinniśmy wybrać jeden, może dwa najważniejsze wnioski, które wyłaniają się z naszych badań. Powinniśmy też odnieść się do hipotez, które zostały postawione na wstępie. Jeżeli udało nam się je potwierdzić, warto to zaznaczyć w podsumowaniu. Warto też napisać o odpowiedziach, które udało nam się znaleźć na postawione we wstępie pytania naukowe. Takie podsumowanie to też dobre miejsce, żeby napisać o dalszych planach dotyczących naszych badań. Być może Twoje analizy, Twoje pomiary, Twoje przemyślenia są tylko częścią jakiegoś szerszego projektu. Być może planujesz rozszerzyć swoje badania w przyszłości. Warto o tych planach napisać. I w końcu warto też zawrzeć krótkie podziękowanie dla wszystkich osób, które były zaangażowane w te pomiary, a które nie są współautorami pracy. Być może pomagał Ci jakiś naukowiec, być może korzystałeś z pomocy jakichś laboratoriów i laborantów. Warto o tym napisać i warto w tym miejscu dokładnie rozgraniczyć, jaki był Twój udział w przeprowadzonych badaniach, a jaki był udział innych osób. I w momencie, kiedy postawisz ostatnią kropkę w ostatnim zdaniu Twojej pracy naukowej, nie myśl, że to jest koniec pisania. To jest miejsce, to jest etap, w którym powinnaś, powinieneś rozesłać taką swoją pracę innym osobom, niekoniecznie specjalistom, z prośbą o życzliwą recenzję tego, co napisałeś bądź napisałaś. Dlatego warto pisać pracę nie na ostatnią chwilę i nie w ostatni wieczór przed końcem terminu. Takie rozesłanie pracy innym osobom z prośbą o recenzję jest bardzo ważnym etapem pisania każdego artykułu naukowego. Pozwala to nie tylko zweryfikować, czy nie zostały popełnione jakieś błędy merytoryczne albo błędy w obliczeniach, ale pozwala również przekonać się, czy język, którego użyliśmy, jest odpowiednio klarowny i dobrze przedstawia to, co udało nam się zbadać. Często rzeczy, które dla nas wydają się oczywiste, nie są oczywiste dla innych, nawet dla innych specjalistów, dlatego warto poprosić o takie sprawdzenie tego, co napisaliśmy. I dopiero gdy wprowadzimy poprawki, korekty, nasza praca będzie gotowa do tego, żeby ją wysłać na konkurs. Życzę wszystkim Wam, życzę Tobie powodzenia w badaniach naukowych i mam nadzieję, że Twoje wyniki rzeczywiście okażą się przełomowe dla dziedziny, którą się zajmujesz. No i życzę wszystkiego dobrego w pisaniu pracy naukowej, w opisywaniu tego, czym się zajmujesz i co Cię pasjonuje.